Dzień dobry w kolejnym vlogu. Mamy poniedziałek. Ja oczywiście biorę się za transmisję na żywo. Jest 10:04, o 10:30 sobie rozpoczynamy. Będziemy pracować na newsletterze, będziemy pracować na grafikach z newslettera. Wydaje mi się, że wykorzystam też trochę tej najnowszej steampunkowej kolekcji, bo mam bardzo dużo elementów wyciętych. Zastanawiam się jeszcze, co zrobić, bo pomysłu nie mam. Na razie testuję internet, mam już wszystko popodłączane, mikrofon ustawiony, transmisja już została w sumie przekierowana, wystarczy tylko nacisnąć rozpocznij i będziemy sobie działać. Ja idę teraz zrobić kawę. Ja idę zrobić kawę, a Was witam i zapraszam do obejrzenia tego, co się działo przez cały tydzień. Takie rzeczy sobie do live'a przygotowałam, więc może dzisiaj pomediujemy. Znalazłam jakieś takie drzwi niedorobione, ale to mi nie przeszkadza. Coś wydaje mi się, że sobie wykorzystamy i właśnie z tych elementów steampunkowych. No zobaczymy, podziałamy sobie. Podziałamy sobie może jakąś postać chłopca. Nie wiem, zobaczymy. Jak zwykle będę łączyć kilka technik, także mam nadzieję, że powstanie coś fajnego. Miałam wczoraj jeszcze posiedzieć przed komputerem, ale niestety nie dałam rady. Coś mnie choroba chyba chce wziąć. Walczę z nią okrutnie. Dzisiaj mamy wtorek, a ja Wam chciałam pokazać, co do mnie przyszło, bo zapowiadałam Wam, że będę chciała się troszeczkę też zająć dekupażem. I mam tutaj pierwsze rzeczy, które do mnie przyszły właśnie. Otwórzmy to. Da radę to otworzyć jakoś? Powiem Wam, że wczoraj tylko wzięłam gorącą kąpiel. Wysmarowałam się czym mogłam się tylko wysmarować i leżałam w łóżku. Dzisiaj też cały dzień walczę. Ale mówię, nie no, muszę się nagrać i muszę Wam pokazać, co przyszło.
Nagram jeszcze osobny film, oczywiście z tym, co zamówiłam ogólnie w tym miesiącu. Tu mam medalion, tu mam nóżki do jajek i takie duże jajko. Nie będę rozpakowywać tego teraz, bo taki film z rozpakowywaniem sobie nagram. Czekam jeszcze dzisiaj na pewno na jedną paczkę z Craftelier i będę mogła nagrać to, co przyszło w tym miesiącu i podsumować, że tak powiem, bo już nic więcej się nie spodziewam. No, także mam jajeczka i zrobimy sobie jakieś prace z tymi jajkami, bo Wielkanoc niedługo. Wydaje mi się, że idealne będą do jakiegoś tutorialu. A tu mam jeszcze jakieś końcówki. Fajne. Idzie moje jajko, jeszcze jedno. No to tak wiecie, na próbę na razie zamówiłam. Na próbę, żeby zobaczyć. Poszukam zaraz papiery ryżowe, jakie mam w ogóle, bo chciałabym zobaczyć, bo mam ich na pewno trochę. I jak coś będę drukować też swoje papiery na papierze ryżowym. Co prawda papier ryżowy chyba bym musiała jeszcze zamówić, bo mi jedna sztuka chyba gdzieś tam znalazłam jedną. Ale no, taki mam plan. Dzisiaj poszedł tutorial Ani na kartkę w krawacie, więc zapraszam Was do obejrzenia, jak on tam wyszedł. Mam już zrobione zdjęcie pracy z wczorajszego live'a. Przepięknie to wygląda, już wyschło wszystko, wiecie. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo jestem z niej zadowolona. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jakąś taką ścianę, gdzie te wszystkie prace trafią. Na razie je zbieram, tak stoją jedna za drugą. Ale bardzo bym chciała je umieścić na jakiejś ścianie. Więc ja się zabieram do szukania jeszcze papierów ryżowych, bo tak delikatnie mam tylko dostęp do mojej szuflady, gdzie one są. No i co? I sobie działam powoli dalej. Na razie w miarę się ok czuję, więc tyle co mogę, to zrobię. Muszę zaplanować live'a na piątek, muszę zaplanować live'a naszego na sobotę dla wspierających, także biorę się do roboty, a nie ma co, że tak powiem, przekładać, przeciągać, bo nigdy nie wiadomo, kiedy mi złe samopoczucie na razie wróci, także. I tak jak mówiłam, zjawiła się i ona. Kolejna paczka, tym razem z Crafteliera z Hiszpanii. Ciekawa jestem tego mojego.
soft żelu, bo mamy mrozy. Ale to, czy on działa, czy nie działa, to chyba Wam pokażę na filmie. <laughs> Dostałam lizaczka. Dostałam lizaczka i mamy tutaj tak. Ale jakie zimne. Soft mat żel. Boję się to otwierać, jest zimny. Dam mu czas, niech się ogrzeje. Zobaczymy. Zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tak jak mówiłam, znalazłam też papiery ryżowe. Powiem Wam, że <laughs> tylko jednego zajączka znalazłam z jakichś gratisów w ogóle. Pewnie z ITD. Znalazłam moją foremkę zaginioną, którą bardzo chciałam dawno, dawno, dawno znaleźć. To jest w sumie nie foremka, tylko no coś to jest, nie? Mold, nie, nie mold. Nie wiem. Ale z tego można fajną strukturę właśnie takiego pisma uzyskać. Mam mojego zajączka, mam tutaj papiery ryżowe, które znalazłam. To jest to. Jest ich tyle. Jeszcze nawet kilka serwetek, ale ten jest zarąbisty. Dużo mam ze Stamperii chyba i z ITD. No, o, z Craft O'Clocka. Fajny. Ale wydaje mi się, że na pierwszy ogień pójdą. Jeszcze i tak nie znalazłam takiej kobiety z zielonej sukience, rudej zielonej sukience. Pamiętam, że ja to miałam i z tego obraz chciałam zrobić. Także jeszcze gdzieś na pewno mam papiery. I już co? Zajączek. A zajączek to będzie chyba pierwsza rzecz, jaką wykorzystam właśnie na jakimś jajku. Na jakimś jajku i zrobimy chyba sobie właśnie dekupaż na jakimś tutorialu. Także spodziewajcie się, spodziewajcie się. Jeżeli macie ochotę dołączyć do wspierania kanału, to ja Was zachęcam, bo tam na pewno będzie się też pojawiać dużo szybciej wszystko. No, a ja sobie Połamany lizak. Nie jest mi pisane. Zjem lizak. Miałam czekać, ale stwierdziłam, że a co, no sprawdzimy, taki zimny, nie? Mówię, nagram wam chociaż, żeby zobaczyć, jak to się sprawuje. Ha? Ha, ha, ha. I co możemy powiedzieć? Zaraz bym chciała coś... Co możemy powiedzieć? Nie zamarzło? Nie, nie zamarzło. Zobaczcie. Super. Tak się bałam, że przyjdzie zamarznięte, że nawet nie macie pojęcia. Zapomniałam w ogóle, że przy zamawianiu mediów powinno się wziąć pod uwagę pogodę. Ale ma super konsystencję, właśnie o taką chodziło. Specjalnie po to go zamówiłam. I jest gitara. Także ekstra. Zaczęłam wyciągać pudełka i znowu zrobił się bałagan. Foremek pełno, ale chciałabym sobie właśnie je posegregować, poukładać. Posegregowałam sobie większość tych dużych foremek. Zrobiłam sobie miejsce na bazy, a tam znowu się zrobił bałagan, bo zaczęłam wyciągać wszystko i od nowa segregować. I o, proszę bardzo. Jeszcze sporo przede mną.
Mamy środę, ja od początku tygodnia zbieram się na nagranie właśnie tego filmu z produktami, które przyszły do mnie w styczniu, które pojawiły się w pracowni. To jest pierwszy film, który w ogóle się zdecydowałam taki nagrać, bo nigdy nie robiłam takich filmów, ale trochę tych rzeczy jest, paczki poprzychodziły, więc podzielę się z Wami tym, co tutaj mam. Pootwieramy to wszystko, ja sobie teraz nagram film. I oczywiście taki osobny film na YouTubie się pojawi z prezentacją tego wszystkiego, otwieraniem i w ogóle jak to wygląda, nie? Także ja się biorę za nagrywanie i będziemy sobie działać pomału.
No i co ja mogę Wam powiedzieć? Miałam robić coś zupełnie innego i jak zwykle robię coś zupełnie innego niż miałam. Przez tą foremkę, przez te jajka, przez to wszystko. Właśnie nagrywam tutorial na moje jajko. Jajko trochę zmieniło formę. No ale taki miałam pomysł. Zarąbiste wyszło, mam jeszcze do tego, muszę do tego jeszcze zrobić filiżankę. Nie wiem, czy to dzisiaj dokończę, bo no jestem w trakcie nagrywania tutorialu na to. Nie wiem, czy jeżeli to oglądacie, to ten tutorial już się pojawił, albo może się jeszcze nie pojawił. Ja się muszę brać za elementy do kolekcji, bo jutro mam live'a, więc przydało się kończyć elementy do kolekcji papierowej historii, której premiera będzie jutro. Także mam jeszcze co robić. Pewnie znowu będę po nocy siedzieć, ale no nie mogłam przejść obojętnie i nie mogłam tego zostawić i siedziało mi to w głowie, więc tak wiecie, tu jeden wycisk, tu drugi wycisk, tu przyłożyłam, tu przykleiłam i tak poleciało. <laughs> I tak poleciało. Powiem Wam, bardzo mi się podoba, jeszcze nie jest skończone, na razie schnie. Oczywiście wszystkiego dookoła jest pełno. Ja się biorę za elementy. Ja się biorę za elementy, bo zaraz już jutro jest piątek, już jutro jest newsletter, już jutro jest po prostu wszystko jak zwykle. Jak zwykle. Wczoraj udało mi się tylko nagrać kawałek i mogliście zobaczyć, jak maluję mój dzbanuszek. Nie dokończyłam go, bo oczywiście zajęłam się tym, a nie powinnam tego robić. Powinnam zająć się grafikami i elementami do kolekcji, którą dzisiaj prezentuję, bo dzisiaj mamy piątek, ja już napisałam newsletter, już wysłałam, zrobiłam plakaty, podrukowałam wszystkie grafiki. Mam tutaj przygotowany newsletter, mam przygotowane kolekcje, które będę pokazywać. Mam tą najnowszą kolekcję Papierowe Historie. Też będę ją dzisiaj pokazywać na live'ie. Jest przepiękna, przepiękna kolekcja. Do tego wczoraj jeszcze zrobiłam
9 arkuszy dodatków, które też właśnie dzisiaj będę dopiero prezentować. Dopiero o 20 wszystko ruszy. O 20 dopiero ruszy sprzedaż tego. I tak naprawdę tylko tyle, że wspierający widzieli okładkę. Dzisiaj puściłam post zapowiadający tą kolekcję. No i dzisiaj na żywo będziemy mogli ją obejrzeć i dopiero ruszy jej sprzedaż. Także ja naprawdę już w tym czasie dużo porobiłam. Porobiłam też, to jest taki prototyp projektu dla wspierających z poziomu VIP, gdzie będziemy sobie jutro na transmisji na żywo tworzyć taką bazę. To jest taka teczka, tutaj mamy tak odpinane, tutaj jest kieszonka taka na pół centymetra, tutaj mamy z tyłu otwierane i tutaj sobie będziemy wklejać zdjęcia. Te zdjęcia będziemy sobie ozdabiać. Jeżeli ktoś będzie chciał, to tutaj jeszcze więcej zdjęć może sobie wydrukować. Ten projekt jest poświęcony temu, żebyśmy co miesiąc drukowali sobie zdjęcia i je ozdabiali i wkładali do tych folderów. Tych folderów będzie 12 folder. No to nie jest folder, to jest jakaś taka teczka mała. Folder, teczka, no nieważne jak to tam się nazywa. Wymyślimy chyba na wspólną nazwę. Nie no, teczka raczej taka, wiecie, to są teczki takie, nie? Tak mi się wydaje. W każdym bądź razie projekt powstał właśnie dlatego, żeby te zdjęcia drukować, żeby one były, żeby były w tych folderach co miesiąc i taki miesięczny projekt właśnie będziemy mieli. Będziemy sobie robić taką teczuszkę, jedną na jeden miesiąc i po tym jak powstanie 12 takich teczek, zrobimy sobie do tego walizkę, wydaje mi się, pudełko takie, które pomieści właśnie 12 takich folderów. Jeżeli się uda, to będzie to w formie walizki, jeżeli nie, no to jakąś inną formę wymyślę, tak żeby to było dobre, żeby to było, wiecie, stabilne i żeby to mogło sobie stać na półce i każdy sobie miesiąc będzie mógł wyciągać. I tutaj też będzie można sobie pooznaczać styczeń, luty, marzec. No mówię, tutaj zdecydowałam się na tą kieszonkę z tego względu, że no nie każdy będzie chciał tylko dwa zdjęcia wydrukować, ale dwa takie główne zdjęcia będziemy sobie zdobić właśnie i one tutaj będą takie, wiecie, wyodrębnione. A tu jeszcze, jeżeli będziemy mieli więcej zdjęć, no ja sama jestem zła na siebie, że nie drukuję tych zdjęć, wiem, że dużo osób właśnie ma tak, że tych zdjęć nie drukuje, także ten projekt powstał właśnie z myślą o tym, żeby te zdjęcia drukować. Także to też już mam załatwione. Folder, teczuszka taka powstała, to będziemy sobie robić jutro na żywo o 18 ze wspierającymi z poziomu VIP, bo to w sumie jest transmisja dla VIP-ów.
A ja dosłownie za 20 minut, bo jest za 28 wieczorem, odpalam transmisję na żywo na Art Story i będę prezentować kolekcję. Dzisiaj powiem Wam, że nie zrobię żadnej pracy. Ja od wczoraj tak się źle czuję, że lecę na po prostu lekach, jak tylko żeby po prostu funkcjonować. Ale naprawdę miałam dużo do zrobienia i przez to, że się zajęłam tym jajkiem, miałam wszystko na ostatnią chwilę jak zwykle, ale newsletter poszedł o czasie. Mamy takie piękne grafiki, walentynkowe trochę, więc w poniedziałek na Kreatywnej Kawie jakiś taki projekt z czerwienią powstanie. Także z tego się bardzo cieszę. Za tydzień wydaje mi się, że też będzie newsletter jakiś taki walentynkowy, bo to jest akurat taki czas, że idealnie mi to się wpasuje. A później już zobaczymy, co tam będzie dalej. Najważniejsze, że mam zaplanowanego live'a dla wspierających i wszystko ogarnęłam, także się cieszę. Teraz tylko live przede mną. O 20 muszę zaprezentować całe te kolekcje, jeszcze w ogóle muszę ustawić rabat, hasło i w ogóle wszystko muszę ustawić. Dobrze, także ja kończę, ustawiam. I jutro też Wam dam znać, jak wyszło z tymi zdjęciami, z tym wszystkim.
Mamy dzisiaj transmisję na żywo dla wspierających i wszystkich namawiam do tego, żeby mieli wydrukowane zdjęcia, więc ja też muszę mieć, więc trzeba jechać do Rossmanna i wydrukować zdjęcia, raz, dwa i też będą.
Dawno już na dwór nie wychodziłam, powiem Wam, że to przeziębienie mnie trzyma. Piękna pogoda, mróz jak nie wiem, ale słoneczko świeci. Ja już do live'a jestem przygotowana. Mamy sobotę, godzina 17:55, o 18:00 odpalam transmisję. Będziemy robić sobie folder na zdjęcia. Mam wydrukowane zdjęcia, więc jestem przygotowana. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam, że już troszeczkę wizję zmieniłam, ale to jak zwykle moja wizja, nie? Na pewno pokażę Wam po live'ie, co mi z tego wyszło, bo dzisiaj będziemy robić wszystko inaczej i będziemy do zdjęć robić folder. Także będzie na pewno fajnie. Ja odpalam transmisję i spotykam się z VIP-ami. No i skończyłyśmy live'a. 4,5 godziny. Powiem Wam, że nieźle. To jest taki folder, teczka. Robiliśmy to z osobami, które są w VIP-ach. Tu mamy taką kieszonkę. Tu mam schowane zdjęcia już, te co wydrukowałam. A tu mam zrobione w ten sposób. I otwieram i mam ozdobione zdjęcia. Powiem Wam, że przepięknie to wyszło, po prostu czadowo.
Bardzo się cieszę, że udało mi się ten folder zrobić. Co miesiąc będziemy robić właśnie coś w takim stylu, obrabiać sobie, zdobić dwa wybrane zdjęcia, a reszta będzie trafiać tutaj do kieszonki albo do czegoś innego, jak coś innego wymyślimy. I takich folderów będziemy robić 12, a później do tych folderów będziemy robić pudełeczko. Także jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę dołączyć do VIP-ów i robić z nami taki roczny album, to jak najbardziej może sobie nadrabiać transmisję. Wszystkie transmisje będą dostępne dla wspierających i będzie sobie można nadrabiać i dołączyć do nas w każdej chwili, także będziemy po prostu się cieszyć po tych 12 miesiącach. Taki piękny album będziemy mieli w pięknym pudełku. Ja się bardzo cieszę, że to powstało. Powiem Wam, że jest godzina 22:34. Idę spać. <laughs> Idę spać, nie mam już siły na nic.
Przygotowuję się na jutro na kreatywną kawę. Wycinam elementy. Dobrze, że sobie przypomniałam, że przecież ja się muszę przygotować do kawy, więc jutro będę nawet przygotowana. Nie mam pomysłu na projekt, nie wiem, co zrobię. Dzisiaj w sumie pół dnia spędziłam w łóżku, bo musiałam się wykurować, wygrzać po prostu, bo moje przeziębienie jeszcze nie chce odpuścić, ale no mam nadzieję, że już jesteśmy na dobrej drodze i że to końcówka. Także ja przygotowuję się na poniedziałek. Zaraz też właśnie nagram ostatni kawałek do vloga, podsumowujący taki niedzielny i będę siadała, montowała vloga, żeby jutro rano był na kanale. Jestem z siebie dumna, że w tym tygodniu nie zapomniałam o tym. <laughs> Także tak to wygląda. Ja idę się kurować dalej. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie vloga nadal. Piszcie, czy podoba Wam się to, że nagrywam. Dajcie mi znać, bo wiecie, że Wasze komentarze bardzo dużo działają i ja mam wtedy większą motywację do tego, żeby nagrywać. Mam nadzieję, że wytrwam w tym nagrywaniu. Ogólnie wiecie, no takie podsumowujące, już się skupiłam tylko i wyłącznie na tym, co się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o Art Story. Także wydaje mi się, że fajnie to jakoś wychodzi, jakoś to sama widzę w ogóle po tych podsumowaniach, ile tak naprawdę zrobiłam w danym tygodniu, nie? Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i widzimy się na Kreatywnej Kawie o 10:30. Pa, pa!